drugiego trzeciego grudnia nasi wolontariusze będą obecni w wielu sklepach na terenie całej naszej diecezji. Tego dnia, w tych dniach trwa, będzie trwała zbiórka Tak Pomagam, zbiórka żywności. Zbieramy żywność w wielu sklepach, marketach na terenie całej naszej diecezji po to, aby pomagać osobom, które są w potrzebie. Ta zbiórka cieszy się każdego roku dużym powodzeniem. Osoby, które przychodzą na zakupy, bardzo chętnie wrzucają do naszych koszy to, o co proszą ich wolontariusze. Nasi wolontariusze są zawsze oznakowani, są w koszulkach bądź w kamizelkach. Kosze, do których należy wkładać produkty, też są um, zaklejone plakatami, także widać dokładnie, gdzie można i co trzeba włożyć do tego kosza. Więc zachęcam Państwa bardzo serdecznie, jeżeli chcecie podzielić się z osobami, które są w potrzebie, aby w tych dniach drugiego trzeciego grudnia odwiedzić sklepy i włożyć do koszy to, co uważacie za stosowne.